Всем привет, друзья! Меня зовут Daniel, na traktorist Belarus. Dobra, zaczynamy ten materiał, moi drodzy. Materiał sobie pociśniemy trochę z Białoruśko. Może to nie będzie długi materiał, ale tutaj kilka rzeczy takich istotnych, nieistotnych wam przekażę. Mianowicie, jeżeli ktoś z oglądających posiada Białoruśkę z dużo kabino, ma jakiekolwiek katalogi, czy to pod względem osprzętu, czy to pod względem ciągnika, proszę o kontakt, czy by była taka możliwość, aby ktoś mógł przeskanować, czy cokolwiek. Bardzo by mi to pomogło i ułatwiło sprawę. Pod względem części oraz innych rzeczy mógłbym coś więcej oczywiście wysnuć, co chodzi o jakieś tam naprawy i inne tematy pod względem właśnie samego przeglądu tego ciągnika, bo co mogę, to oczywiście zero-jedynkowo robię, to nie jest jakaś tam skomplikowana konstrukcja, ale jakieś tam numery katalogowe, uszczelniaczy, takie rzeczy jak wtryskiwacze silnika teraz były założone pięciootworowe, okazuje się, że Białoruśka powinna mieć czterootworowe, także takie pomieszanie z podplątaniem, pompa paliwowa tak samo, mówi się, że to jest to sama pompa co w M T Z-cie, tylko że odwrócona. Moje pytanie jest teraz takie, czy to są takie same też i sekcje jak w pompie M T Z, czy są inne, bo też to tak nie mogę na sto procent stwierdzić, ja też muszę zrobić ogólnie pompę paliwa, bo ja nie jestem pewien. Zrobiłem wtryskiwacze, nie leją, poustawiałem tak jak powinno być, silnik zachowuje kulturę dosyć ładno, ale coś mu jeszcze brakuje, nie mogę tego namierzyć i, i myślę, żeby właśnie się czepić troszkę, yy, czepić się troszkę właśnie w tym kierunku pójść na sekcję yy, pompy, nie? No ale tutaj mówię, nie mogę mieć stuprocentowej pewności, czy to na pewno są sekcje. Yy, jeszcze pobawię się zasilaniem pompy, bo myślę, może gdzie pompka paliwa gdzie przewieszona, bo ma taką dziwną, dziwną zależność, że te paliwo, widać to po przewodzie, ono po prostu ma taką cofkę. Chociaż raczej bym to tak powiedział na, na e, sześćdziesiąt ogólnie procent. Dobra, ja tak <laughs> zasłonię, chociaż nie wiem. No będę miał zajęcie przy tym gruzie. No ale czasu to jeszcze mniej będę miał. Dobra, wiecie co? Gruz gruzem. Większość tych traktorów, koparek jest zmęczona. To nie jest nowy sprzęt, to nie jest jakaś tam Jayka, to nie jest jakiś tam John Deere Case. Pod względem właśnie sprzętów nowych. Ja to tylko i wyłącznie kupiłem na własne potrzeby. Myślę, że to jest wystarczające. Rekonesansik to ona kiedyś tam przejdzie. Niewątpliwie ta Białoruśka. Białoruś Jums. Jest to oczywiście traktor na ten rynek D D R-owski.
Yy... Tak jak widzicie, tutaj już są te lampy porobione. W środku w kabinie to o, lepiej wam tego chyba nie pokazywać. Widzicie, kupka złomu się zrobiła, nie? Z tego. Tu jest dopiero rozkopane w tej kabinie. Akurat radziecka instalacja wygląda tak, że tutaj nie ma przekaźników, nie ma jakichś innych fanaberii elektrycznych. Wszystko jest plus minus metodą i włącznik. Po te dwadzieścia pięć amperów najmniejsza chyba, tak? A ile te mają? <laughs> trzydzieści pięć amperów. No, to tak myślę, że dwadzieścia pięć amperów, bo wiecie, te chińskie to czekajcie, jest to jakiś opis, do ilu one są? Ale podejrzewam, że nie więcej jak dwadzieścia. No ale w LEDach to wiadomo, że będę wytrzymywać, bo to już jest inna instalacja. O, mogłem żaróweczki dzisiaj kupić, zapomniałem, ale jak nie, to w poniedziałek sobie kupię na podświetlanie. Ja tutaj rozkopałem to oczywiście. Musiałem sobie przejrzeć oczywiście te, bo ktoś mi, czekajcie, gdzie to chyba na TikToku, że Białoruśki tak mają. No mają, to jest po prostu radziecki sprzęt. Eee, tutaj nie ma żadnych jakichś tam technicznych rozwiązań, po prostu że zero-jedynkowo, a tym bardziej, że nie mam do tego ustrojstwa żadnego katalogu, schematu, czegokolwiek, no to metodą taką, że na próbę, gdzie idzie jaki kabel, e, sobie odkręcałem, rozkodowałem. Też to nie jest instalacja jakaś tam mega skomplikowana, no wiadomo, aby wystartować, no i były te kable w miarę jakieś tam czyste, no to poprzemywałem, wziąłem tutaj oczywiście jakieś tego cylity, nie cylity, dimerem wziąłem później trochę benzyny, bo to było, że to totalnie nic nie mogłem rozpuścić z tego oleju, no to wziąłem tutaj po prostu to benzyno przemyłem, później dalej dimerkiem wymyłem to, czepiłem się, porozkręcałem, dobrze się rozkręca, nie zardzewiałe, niektóre kable musiałem oczywiście wymienić, muszę tam co poskracać, nie poskracać, jeszcze ułożyć, bo to na razie tak leży, wiecie, żeby czegoś tam się nie zahaczyło gdzieś tam plusem do masy, żeby lipy nie było. No i tak światła mam teoretycznie z tyłu zrobione, oczywiście to jest tak na próbę zrobione, żeby w razie czego oczywiście wszystko było demontowalne. Co prawda, ja tam się nie będę rozczulał nad jakąś mega e, instalacją taką ukrytą, wiecie, żeby to jakoś gdzieś upychać. Tu też i nie ma za bardzo gdzie tego upychać, oprócz tego tutaj miejsca w pulpicie. No z tyłu to i tak wiecie, jak te radzieckie sprzęty. Jak ktoś nie wie, to takie o były ten przykręcone do blachy bezpośrednio do tapicerki i chamsko normalnie kabel założony w to. I cała to była instalacja. Ze względu, że teraz mamy LEDy, mam tutaj chyba, nie wiem tam ile, siedem razy zero siedemdziesiąt pięć kabelka wystarczająco, nie do LEDów, ekranowane kable tutaj podawałem, takie miałem, to takie dałem. Elegancko ukryte, elektryczne, no to w tym wypadku tylko, że mniejsze, no ale takie o te szybko ściski te na śrubokręt użyłem, normalnie tutaj schowane, nic nie będzie gnić, zakonserwowane, także działa, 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 elegancko jest, lepiej jak wcześniej, bo wcześniej totalnie ani innego światła nie miała, tym bardziej, że jeszcze te, ta instalacja tu kabelków tysiące, nie wiadomo co do czego, nie. No teraz to będzie rozkodowane. Z pozycyjnych powiem wam tak, nie będę ciągnął jednak do kabiny. Będzie długi kabel, będą szły prawa, lewa strona, oczywiście do przodu, tam w tych, tych głównych kostkach do montażu na przedniej lampy. Tam się podłączę tymi pozycyjnymi, oczywiście do demontażu na oczkach. To będzie zrobione. Ciekawe, czy istnieją te takie rozwiązania, gdzieś tam będę musiał popatrzeć te widełki. No to też by była fajna rzecz, a nie oczka. To po radziecku, ale to powiem wam nawet, ma to sens, nie? Moim zdaniem, bo się zakłada zwyczajnie o i dokręcamy, nie trzeba całkiem wykręcać tych śrubek, żeby to one się tam gubiły, spadały, tylko normalnie chamsko, trach, zakręcamy śrubkę, ma być, nie? To mi się ogólnie podoba. Eee, tak. Z tyłu jeszcze planuję oczywiście tutaj główny kabel gdzieś tam zasilający, nie? Też będzie gdzieś przykręcona po prostu zero-jedynkowa pucha z podwójnym włócznikiem na ledy. Ledy tutaj też muszę sobie porozprowadzać, jeszcze nie wiem co i jako te oświetlenie, jak to sobie rozkminię z tym oświetleniem. Yy, tu brakuje oczywiście oryginalnego oświetlenia, powiedzmy, na luksusową kabinę. Wycieraczka o dziwo działa, z przodu jakieś na dach tam ledy wrzucę, to mi paczka ma przyjść. Reflektory do przodu yy, mm, będą takie jak w Fergusonie, z tym, że będzie obrysówka, znaczy obrysówka, źle mówię obrysówka, kierunek normalnie i będą te takie, e, jakby to określić wam, LEDowe postojowe, nie? Coś jak Zetorek, te ringi, tak, tylko że takie prostokątne te ringi będą. Zbiornik z przodu nie będzie e, istniał, e, bo jest raz paskudny, drugi raz moim zdaniem psuje tutaj efekty wizualne ten zbiornik. A, a, a po trzecie to kurczę z Władimirca gdzieś tam też szukam zbiornika, to wam tak nadmienię. E, myślę, że on tutaj najlepiej będzie pasował, jak nie to tam gdzieś na Facebooku, na grupie, to tam raczej towar będzie do osiągnięcia, pod tym względem, żebym kupił sobie zwyczajnie tutaj zbiorniki na boku, go zamontuję, gdzieś tam upnę jakieś mocowanie fajniejsze zrobię i basta będzie, nie? I, i maska, powiem wam, będzie grubo na pewno, nie będę robił z tego europejskiego ciągnika, plan jest taki, abym miał tego do niego dostęp i trochę czasu. Będzie to chamsko, radziecko zrobione, w tych samych barwach, będzie odmalowany, będzie wyremontowany, może gdzie po drodze jeszcze kupię tę wytaczarkę taką, wiecie, to kurde luksus by był, bo bym sobie ramię elegancko zregenerował.
Yy, tak, byłem dzisiaj w drukarni. Trochę się na początku tam pani popatrzała na mnie dziwnie, no ale wiecie, z tego względu, że ja powiedziałem bezpośrednio, że ja nie będę robił z tego europejskiego ciągnika, no i niestety tutaj trzeba użyć cyrylicy i zrobić Belarus Jumsz sześć K M, oznaczenie E O dwadzieścia sześć, dobrze mówię? dwadzieścia jeden, E O dwadzieścia sześć dwadzieścia jeden, chyba że tu przeinczyłem, bo nie wiem w końcu. Nie utożsamiłem się jeszcze z tego, tabliczka znamionowa zresztą, z tym nazewnictwem tego ustrojstwa. No ale pani była chyba najbardziej zaskoczona to, że ja sobie zażyczyłem oczywiście logo Quality yy, sojuzowe z S S S R, yy, czyli ta pięcioramienna a, gwiazda wkomponowana w też taki, nie wiem jak to nazwać tam, yy, tą, tą taką figurą, figurę z po prostu S S S R. Temat może bardzo niewygodny, ale no co to dużo mówić. Sprzęt tak cholernie prosty i tak wytrzymały, że on będzie długo służył i może w tym trochę sojuzie dla co niektórych może to być śmieszne, bo mamy dzisiaj technologię, kurde, wynalazki, dżejki w ogóle, nie, że sama prawie że kopie. Komputery, szmery, bajery, ale tam bez dobrego serwisu to człowieku nie podchuć, a to yy, byle jaka ropa, byle jaki olej na zlewkach, to też będzie jeździło, nie ma problemu, nie? A w tak prymitywnych warunkach i dla siebie to jest sprzęt kozacki, powiem wam. No co tu dużo chcieć, jak niektórzy w ogóle tego nie mają, nie? A trzeba nająć usługę dzisiaj co, dwie i pół stówki godzinka kopania, nie? A jak coś trzeba szurnąć, to i taka Beliuza jest, kurde, jak najbardziej na topie, myślę, czy ustrówek, także. Tylko że ja się uparłem, że po prostu ma być ten sowiecki sprzęt, bo też oczywiście były rozkminy nad ustrówkiem, nie powiem, że nie, no ale uznałem, że musi być ta jumska Made in Ukraine. No, Dniepropietrowskie zakłady, tak? Dobrze chyba mówię, produkcji Jumzmasz. Rakiet krótkiego zasięgu. <laughs> No i swego rodzaju to może i powstała rakieta. No ale gniot. Na tyle to mi się spodobało, że ja bym widział szansę, żeby kiedykolwiek jakby popaść jakąś wersję eksportowej Jumza na Stany Zjednoczone, U S A, sześćset jedenaście Belarusa, widziałbym to pewnie jako, jako traktor. Szczerze mówiąc, tutaj ergonomicznie, no ja widzę to lepiej jak sześćdziesiątkę, no kurczę, co tu dużo mówić, też sprzęgło ten układ, może hamulcem byłoby trzeba coś jakieś hydrauliczne to pokombinować, nie? E, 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 ale gdzieś już ten pulpit, to wszystko wiecie, płaska podłoga, no jest elegancko, tutaj nawet jeśli był, byłby zbiornik, powiedzmy, pod, pod e, siedzeniem, no ale jest zwyczajnie nieźle, nie? Jakoś tam to wiadomo, może to nie jest, ja mówię, yy, yy, Jejka jakaś, bo tutaj jednak moje gabaryty to jeszcze fajnie się mieszczą, ale powiedzmy dać chłopa tak metr osiemdziesiąt jeszcze takiego trochę szerszego, no to mogłoby być ciasno.
Ale ja powiem wam, że jestem zaskoczony tym ustrojstwem, jakby to yy, nie ująć. Także urzekła mnie Białoruśka i tego akurat nie żałuję, a z tego się zrobi fajny sprzęcik. No tutaj plan jest taki, że no z kabiną wiadomo, że trochę tutaj więcej jest roboty, ale jak to będzie opanowane pod względem świateł, yy, porobi się trochę i ona dychnie sobie, no to kabinę będzie trzeba ściągnąć, ładnie wyczyścić, pomalować na kremowo kabinkę. To wszystko oczywiście jakieś poprawki nanieść na tą kabineczkę. Boki, tak jak widzimy, mamy surową blachę, tak to nie będzie. Tutaj ile, tak powiem, metr czterdzieści, musiałbym wziąć metrówkę, metrówki tutaj nie mam, ale z trzy metry skai czerwonej, gładkiej gąbki, tam powiedzmy dwójeczki, to wszystko elegancko obicie zrobić, czerwoniutko, powiem wam, żeby to ze smakiem było, eleganckie, piękne, nie? I czerwona tapicera. Myślę, że to by miało ręce i nogi, tak ja to widzę, moi drodzy. Mówcie co chcecie, ale, ale, ale mi, mnie ten jumzik urzekł. I powoli przy tym będzie się działać. Tym bardziej, że ja już tak, zresztą tam <laughs> wcześniejszy materiał, ten vlog, także jak się uda to... Ale on na pewno będzie przed tym, także, także gdzieś tam wcześniej. Eee, mnie to urzekło po prostu zwyczajnie. Jest to masywne, jest to cholerne, jest to prymitywne, ale, ale, ale w jakimś tam stopniu robiące swoją robotę w tym sojuzie. Ach, te naklejki jak wjadą, powiem wam, będzie elegancko, bo to nie tylko na nią obrałem, ale jeszcze na opryskiwacz tam. Eee, to dobrze, żem to zaprojektował sobie to. Dobra, tyle w tym materiale, moi drodzy, co miałem wam powiedzieć, to i tak już mam piętnaście minut. Kończymy, żeby było piętnaście minut.